Drodzy Państwo, Marianna Michałowska y, troszkę bardziej właśnie z tego naukowego punktu widzenia, z doświadczenia, jakie tutaj również miała y, przez te ostatnie lata. Ja bym chciała y, osobiście, ponieważ y, rzeczywiście to jest ten dwudziesty rok funkcjonowania galerii, zaprezentować Państwu publikację, którą wydałam. Lubię podsumowywać pewne etapy. Wydałam publikację, jak galeria obchodziła pięć lat, potem jak obchodziła dziesięć lat i wydawałoby się też oczywistym, że po dwudziestu latach no też należy pewien, właściwie no, ten dość długi etap podsumować. Pamiętam, jak zaprosiłam na wystawę Grzegorza Przyborka i on się właśnie mnie pytał, ile lat już tutaj prowadzę galerię. No powiem szczerze, że też jako, jak zaczęłam prowadzić, to wyglądałam jak mała dziewczynka, bo przynajmniej też miałam takie doświadczenie z artystą, z którym też już teraz <laughs> długo współpracuję. Natomiast on przyszedł, przyjechał przejazdem, był, słyszał, że ta galeria funkcjonuje, wszedł w tą białą przestrzeń na górze. No ja widząc, że ktoś przyszedł, wychodzę do niego i pytam się, dzień dobry, witam się, słucham, a pan do mnie mówi, że on chciałby rozmawiać z kimś kompetentnym. <laughs> No to ja jeszcze raz, dzień dobry, słucham, a pan zawzięcie, że chciałby porozmawiać z kimś, kto się zajmuje tutaj galerią, ekspozycją. Więc ja jeszcze raz, dzień dobry, Anna Panek-Kusz, kurator galerii, słucham. Oj, przepraszam, oczywiście. I ta znajomość, znajomość zaowocowała później długą dyskusją i wieloma działaniami. Natomiast no, tak to się zaczynało, że yy, <laughs> był na początku yy, wyglądając niepozornie, dlatego też nawet yy, w książce, którą yy, udało mi się złożyć i też bym poprosiła jakieś egzemplarze tutaj również i tutaj. Mhm, dobra. Yy, chciałabym opowiedzieć o właśnie yy, troszeczkę o tym, jak to się <laughs> zaczęło. O, teraz mam właśnie i tutaj dla Państwa, i tutaj yy, do oddania. Dwa lata temu jeszcze też tak yy, chronologicznie trochę, żeby to, co Marianna powiedziała, że pewne omyłki się zdarzają. Yy, dwa lata temu yy, dwudziestolecie obchodziła, obchodził festiwal Labirynt, od tych pierwszych w Kłodzku. I wtedy wspólnie z Jerzym Olkiem, z Michaelem Kurzwellym wydaliśmy y, książkę dwadzieścia lat y, Labiryntu. I ta książka miała czarną okładkę całkowicie, tylko właśnie z takimi delikatnymi, y, świecącymi folią czarną y, napisami.
W konfrontacji właśnie tamtej okładki powstał pomysł, że tym razem będzie biała okładka właśnie z takimi tylko delikatnymi świeceniami galerii Okno. Ja teraz nie wiem, czy ja dobrze będę tu robić. O, tak. I tu. Na pierwszej stronie zawarłam publikacje, które zbieram oczywiście skrupulatnie również i, i archiwizuję. Przez te dwadzieścia lat y, odbyło się tu sporo wystaw, w szczególności tych fotograficznych. I powiem Wam szczerze, że kiedy Marianna Michałowska na pięć lat napisało, że, napisała, że w galerii przede wszystkim y, pokazuje się fotografię y, tą tradycyjnie wiszącą na ścianie, to było dla mnie kolejne wyzwanie, żeby zrobić trochę <laughs> czegoś innego i dodać coś, więc też jestem czujna na to, co mówią inni i jakie dają też wskazówki do działania, więc tutaj na festiwalu też Państwa na pewno będę pilnie słuchać i podsłuchiwać. Do publikacji użyłam też fotografii, które, które stanowią dokumentację tego, co się tu działo, aby pokazać, jak w przestrzeni wyglądają, wyglądają prace artystów. I się, chciałam powiedzieć, że poprosiłam kilka osób o napisanie tekstów. Te osoby są bardzo różne, bo są ze środowiska lokalnego tutaj. Tak jak Marianna tutaj podpowiedziała, to działanie dla mnie wśród mieszkańców, wśród osób, które, których praktycznie uważam za również niekiedy równorzędnych artystów ze mną, jest bardzo ważne, bo jeżeli tutaj na przykład też będzie tekst y, pana, który od siedmiu lat uczestniczy w warsztatach, zajęciach, y, różnych akcjach artystycznych, to, to, to już jest taki dorobek i takie doświadczenie, że rzeczywiście można y, dużo się dowiedzieć i mieć wiedzę do świadomego działania. Tutaj mieliście Państwo możliwość poznać już burmistrza Mariusza Olejniczaka. Tak jak powiedziałam na otwarciu, kiedy zaczynałam robić festiwal, to w zasadzie gdzieś jakby tak czułam, że to jest jakby na wpół prywatna moja inicjatywa, że, że chcę, że robię, że dopiero buduję. Oczywiście yy, dopytałam yy, mojego ówczesnego yy, dyrektora, czy robimy, tak robimy, ale to w dużej mierze była taka właśnie próba moich sił. W kolejnym roku dołączył Michael Kurzwelly, I tak zaczęła, zaczę, zaczęliśmy tworzyć. Dziś naprawdę czuję, że ten festiwal, który na początku rzeczywiście był taką trochę oddolną inicjatywą, ma to wsparcie. I dlatego jak gdyby też tekst burmistrza nie jest tylko formalnością. Też jakby Słubice i Frankfurt jest specyficznym miejscem i burmistrz jest na każdym wernisażu w Galerii Okno, jest również na otwarciu, czyli można powiedzieć, że jest też tym, tą osobą, która pisząc ten tekst po prostu, nie chciałabym powiedzieć, że jest wyedukowana czy w jakiś sposób, ale uczestniczy w życiu galerii. Drugą, tu, tu oczywiście obecny mój dyrektor, który też no, jest osobą, która uczestniczy w, uczestniczy w życiu galerii, ale też chciałam podkreślić, że to, co osiągnęłam, czyli to, że galeria przez dwadzieścia lat funkcjonuje z takim dość poważnym programem, to jest yy, oczywiście moja determinacja, ale też to, że na to mi się pozwala tutaj w tej instytucji i że yy, mogę to robić i nie ma nad tym jakiegoś takiego nadzoru, kontroli czy egzekwowania, że mają być ptaszki czy kwiatki na przykład w galerii, bo to będzie się podobało bardziej czy mniej. Tutaj jest tekst mojego dyrektora, który przez szesnaście lat tak naprawdę był dyrektorem. Więc to są takie osoby z zewnątrz, można powiedzieć, które były nade mną i które chciałabym, żeby się wypowiedzieli. To moja ulubiona seria, seria, bo to jest najważniejsze, o tutaj. To, co Marianna Michałowska powiedziała o, też o animacji. Te dwie dziewczynki, które tutaj na pierwszym zdjęciu czytają ulotkę, na drugim wpatrują się w obraz. Zdradzę Państwu, że te dwie dziewczynki dzisiaj też były na labiryncie, a jedna <laughs> siedzi tutaj razem z nami nawet. I obydwie nadal zajmują się sztuką. Emilka zdawała do liceum plastycznego, dostała się, jednak wybrała szkołę <laughs> językową, bo też ma takie umiejętności. Natomiast druga dziewczynka, Nina, jutro będziecie też mogli zobaczyć jej prezentację w ramach Akademii Labiryntu i szykuje się też do liceum plastycznego. Więc jakby, no, cieszę się i bardzo lubię to zdjęcie, ale też świadczy o tym, że jeżeli się przyjdzie do galerii, to można z niej nie wyjść przez wiele lat.
A tutaj jest mój tekst. Kto będzie chciał z Państwa przeczytać, co mam do powiedzenia, jak funkcjonuje galeria, bo też pokazuję tutaj tą prezentację po to, aby yy, troszeczkę rozreklamować samą galerię, działanie. Dwa lata pandemii też spowodowały, spowodowały, że na nowo wracamy w rytm i chcemy yy, tutaj nowe rzeczy zrobić. Tutaj powiem taką historię. Skończyłam y, Akademię Sztuk Pięknych na Wydziale Fotografii, ale y, profesor Jerzy Olek był moim przyjacielem i mentorem od pewnego momentu, kiedy już studiowałam. Natomiast kiedy poszłam do Liceum Plastycznego tutaj ze Słubic, poszłam na pierwszą wystawę do zamku w Poznaniu i tam była wystawa Grzegorza Przyborka. I to było wtedy, dostałam olśnienia i w ogóle zobaczyłam, że fotografia to może być coś innego niż kwiatki, pszczółki, motylki. I dlatego ta osoba też jest bardzo ważnym, ważnym, ważną osobą dla mnie i dla moich działań artystycznych. Tu właśnie pokazywałam też, jak Galeria Okno inspiruje artystów i niektórzy robią wystawy pod galerię. Jak wykorzystują również okna galerii do różnych inicjatyw. Coś mi tu nie działa, gdzie mam tu? To wystawa Marianny Michałowskiej właśnie mówiła o tych zmaganiach i różnych dodatkowych efektach ze światłem.
Additional effects working with lighting.
W książce też znajdziecie Państwo właśnie ofertę dla artystów, czyli na jakiej zasadzie funkcjonujemy, nawet jest plan galerii, żeby ułatwić.
In the book, you will also find what we do, how we work. You will also see a, a layout of the gallery.
Sztuka jako działanie, wykład, który przed chwileczką Marianna Michałowska wygłosiła.
Action, that was the subject of the lecture
Tu również jeden z artystów, który, który wystawiał w galerii z piękną rozkładówką.
Here is another another artist who presented the works in the gallery.
Oczywiście profesor Jerzy Olek, który napisał również bardzo merytoryczny tekst o galerii, ale też y, zrobił taką analizę tego, co zostało pokazane y, do tej pory w galerii i jak ona funkcjonuje.
Jerzy Olek wrote a very substantial report on artist presented
Podkreślił również bardzo mocno właśnie y, grupę fotograficzną dorosłych, która tutaj działa, czyli autorska komórka fotografii artystycznej, która z jednej strony uczestniczy w zajęciach, warsztatach, jednocześnie razem pokazujemy pracę i za granicą, i w Polsce, jak również robiąc różne projekty artystyczne.
about highlighted the photographic the both abroad and execute projects.
Akwa jest to, jest mała akwa i duża akwa, tak to mamy nazywane troszeczkę, więc młodzież należy do tej małej akwy, a dorośli do tej większej. Tu wystawa Marka Woźniaka.
Co tu jeszcze się znajduje? To jest y, artykuł profesora, więc też trzeba go przeczytać, nie będziemy go analizować. Kolejną osobą, którą poprosiłam o napisanie tekstu, to jest y, pan Tomasz Fedyszyn, który siedzi tu na podłodze z nami, który, <laughs> który przyszedł do galerium gimnazjum i jest do tej pory. Tworząc, prowadząc ze mną działania plastyczne, tworząc, aranżując wystawy i wspomagając tutaj działania artystyczne. Tu muszę. O, a to jeden z jego obrazów. Jutro po dwa, tak, tak. Jutro w Dolinie Uradu jego prezentacja obrazów, więc będzie można zobaczyć trochę więcej jego twórczości malarskiej. Kolejną osobą, którą poprosiłam o tekst, jest Michael Kurzwelly, z którym tworzę labirynt i wydawało mi się oczywiste, że y, powinien jego tekst znaleźć się w książce, ale też on sam z pięknym tutaj parasolem y, żółtym. Jest to nasze flagowe zdjęcie, kiedy, nie wiem, w dwa tysiące trzynastym, może czternastym roku y, szliśmy na labiryncie od jednej wystawy do drugiej i ten parasol i Michael uśmiechnięty wskazywał nam kolejne etapy drogi. Krzysztof Wojciechowski. Krzysztof Wojciechowski do dzisiaj praktycznie był dyrektorem Collegium Polonicum w Słubicach. Wiele działań wspólnie realizowaliśmy, zawsze był pomocny, kiedy by trzeba było wypożyczyć sprzęt, kiedy chcieliśmy zaaranżować wystawę w Collegium Polonicum i tutaj od niego też y, o, do, y, dostałam duże wsparcie, też takie po prostu y, jako, jako osobowości Słubic, która po prostu wierzy w to, co ja robię, yy, dając tego nieraz po prostu znaki. A właśnie Krzysztof Wojciechowski. Kolejną osobą y, jest Roman Siemiński. Na pewno Państwo go jutro y, poznacie w Uradzie. Jest to mój wieloletni przyjaciel. Przez y, kilka lat był też wiceburmistrzem y, Słubic. I podobnie jak obecny burmistrz, bywał zawsze na wernisażach i obserwował życie galerii. A powiem szczerze, że nasza znajomość zaczęła się wiele lat temu, jak przyszedł na warsztaty fotograficzne do galerii. Więc został też do dziś.
Tutaj taka nasza komóreczka. Kolejną osobą, którą poprosiłam, znaczy wielu prosiłam, nie każdy <laughs> chciał się napisać, to też, drodzy Państwo, nie tak łatwo namówić, jest pan Dariusz Olechno. Jest z nami? Jest tam u góry, proszę bardzo. <laughs> Z panem Darkiem to wiąże się taka y, sytuacja, że widywaliśmy się co rusz w sklepie, na mieście gdzieś co pewien czas i on mówił: Pani Aniu, ja cały czas idę, do tej galerii nie mogę dojść. I tak za każdym razem mój mąż już się nawet dziwił, o co chodzi w pewnym momencie. Yy... A pan Darek po prostu pracował gdzie indziej, przyjeżdżał to tylko na weekendy, więc nie mógł brać udziału w pewnych warsztatach, zajęciach. I dlatego na te dwadzieścia lat galerii to jest trzynaście poza nią, a siedem razem z galerią, gdzie y, tworzy, gdzie robi y, realizacje, gdzie uczestniczy w zajęciach y, grupy Akwa, rozwijając się i, i no, będąc też tutaj wsparciem dla mnie, jak pozostali członkowie grupy Akwa zresztą. Kolejna osoba to Witold Cholewa. Na pewno jest. Gdzie? Tak, stoi tutaj, to ten pan, co tak przychodzi, przeszkadza nieraz, który, yy, który <laughs> nie był od początku, to taki nasz żart, oczywiście mamy tu takie yy, doświadczenia różne, ale yy, Witek yy, też yy, tutaj działa w grupie fotograficznej Akwa, dokumentuje wszystko, ma taki zmysł dokumentalisty, więc yy, też myślę, że wiele yy, wartościowych ujęć yy, w jego wykonaniu będziemy mogli zobaczyć po festiwalu. Karolina Kończyńska. <laughs> Jest Karolinka? Jest, jest tam na górze, siedzi również. Karolina też przyszła w gimnazjum do galerii Okno i, i jest z nami. I się pochwalę, bo to też jest dla mnie fajne, że jej syn teraz też chodzi na zajęcia plastyczne do galerii, więc myślę, że, że coś tutaj jednak jest takiego, że, że nam się ufa i że jest to przygoda, więc y, również uczestniczy Karolina y, w grupie y, Akwa, realizuje z nami projekty i jutro też, podobnie jak pozostałych członków grupy, będzie można zobaczyć y, pracę na y, wystawie we Frankfurcie.
On this
Tutaj oprócz tego, że jakby z grupą Akwa, grupę Akwę traktuję bardzo profesjonalnie i to są zajęcia bardzo wymagające i dla mnie, ale myślę, że dla nich również, dla nich tu sprowadzam również, sprowadzamy Akademię Fotografii i Multimediów Labirynt, profesjonalnych wykładowców, którzy prowadzą warsztaty, ale też wiele działań skierowanych jest do dzieci, do młodzieży. Tutaj ta grupka przedszkolaków to są przedszkolacy ze Słubic i Frankfurtu, którzy właśnie tworzą fotogramy i luksografię.
In cooperation with our friends from Frankfurt.
Tutaj właśnie część z warsztatów.
The workshops in action.
Tutaj mamy właśnie pana Tomka w akcji, tam grupa nasza w galerii, gdzie teraz mamy wystawę główną, odbywają się również warsztaty dla dzieci i młodzieży cotygodniowe.
Is viewed
Jest też oprowadzanie kuratorskie, czyli jeżeli szkoła się zgłosi, można przyjść na warsztaty i omawiamy wystawy, ale również y, tworzymy.
the workshop. So we run our own exhibitions also
Wymyślając z panem Tomkiem coraz to nowe realizacje i techniki, aby nie było nudno, bo też na przykład u nas zajęcia plastyczne są tak, że jak ktoś przyjdzie, bo mamy zajęcia od siedmiu lat i przyjdzie mając siedem lat, to dopóki się nie wypisze, to ma pierwszeństwo i może się rozwijać. Dlatego też możemy się pochwalić y, y, absolwentami i liceów plastycznych, i Akademii Sztuk Pięknych, czyli wydziałów artystycznych. No i tutaj oczywiście labirynt, nie mogło tego zabraknąć, ponieważ jest to taka sztandarowa impreza, wydarzenie, przepraszam, nie impreza, to zawsze mi się to źle kojarzy, a <laughs> wydarzenie to już jest tak profesjonalnie, gdzie realizujemy od dwa tysiące dziesiątego roku, po, yy, po tym jak w Kłodzku yy, festiwal przestał yy, funkcjonować, był rok przerwy.
Ceased to exist.
Zaczął się odbywać od dwa tysiące dziesiątego roku w Słubicach. Przez część, większość lat był to katalog wydawany dwujęzycznie, polsko w języku polskim i niemieckim, ponieważ no, rozwijamy, chcemy docierać jak najdalej, ten język angielski jednak jest najbardziej powszechny.
Started in two thousand ten.
Od trzech lat jest wydawany również z językiem angielskim, dlatego format z kwadratu, chociaż kwadrat też był bardzo ważny dla profesora, profesora Jerzego Olka, dla Labiryntu, ale postanowiliśmy o rozbudowanie właśnie o ten język i nowy format.
Tutaj kadry z labiryntów. Może za dwadzieścia lat dzisiejszy labirynt <laughs> Państwa będziemy podsumować, podsumowywać i też znajdą się z obecnych wystaw. Tu właśnie Akwa, działalność. Co roku wydawany jest kalendarz z właśnie ze zdjęć, które tworzymy podczas wspólnych spotkań, bo ja nawet nie chciałabym mówić o warsztatach, ale spotkań już w tym, w tym momencie. Pieniądze ze sprzedaży właściwie są przeznaczane na hospicjum, z którym współpracujemy.
Given to the hospice that we
To właśnie działania Akwy, między innymi właśnie wystawy na moście, które tworzymy. W tym roku właśnie była wystawa na moście pod hasłem Mosty.
had an exhibition entitled
Tutaj też kilka realizacji grupy. Wyjazd do Kłodzka w ramach projektu Śladami Labiryntu. Tutaj właśnie poszukiwaliśmy korzeni. Gościł nas Bogusław Michnik. Byliśmy w domu profesora Jerzego Olka, aby świadomie również tworzyć historię.
History and Consciousness.
Tutaj jest lista artystów, lista artystów zarówno y, Labiryntu, jak i y, y, artystów, którzy wystawiali w Galerii Okno.
The Labyrinth Festival. Exhibited the works in the window of the gallery.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie, nie tylko na Labirynty, ale również y, w, jako wystawców przesyła, do przesyłania swoich y, portfolio, y, bo jestem właśnie na, na etapie nowego gromadzenia materiałów do kolejnych prezentacji i wystaw.
Not only to
Jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany, to tutaj jest kilka, a nawet kilkanaście, a może kilkadziesiąt egzemplarzy książki, którą można poczytać, bo naprawdę też bardzo wartościowe i merytoryczne teksty się znajdują. A ja bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za dzisiejszy dzień, że wytrwaliście w tak licznej grupie do końca. I jutro o godzinie dziewiątej rano. Bardzo proszę też o punktualność, bo dzisiaj też się o to staraliśmy, żebyśmy o dziewiątej, czyli przed dziewiątą już być przed akademikami. Będzie autobus, który nas przewiezie do Uradu, potem na kolejne punkty programu, więc myślę, że warto z tego skorzystać. Dziękuję bardzo.